E, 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 Przepraszam. Nie umiesz pukać. To ważne. Lepiej szykuj już smoking na nasz ślub. Będziesz moim drużbą. Zwykle ludzie cieszą się z takiej propozycji. Odmówisz mi, poproszę tano albo kikę. Co powiedział? Zrozumiałam. Chcę ci coś wyszeptać. Ile słów? Dwie sylaby? Co się dzieje? Konstanza nie podpisała jeszcze papierów rozwodowych. Jak? Nie wierzę. Daj te dokumenty, zmuszę ją. Za pół godziny masz spotkanie z Ming Changiem, tym potentatem. Dzisiaj? Tak, umówiłeś się w zeszłym tygodniu. Ty się zajmij Chińczykiem, a ja Konstansą. Gdzie to spotkanie? W Tatami. To centrum walk wschodu. Facet jest fanatykiem wschodnich sztuk walki. Trenuje trzy razy dziennie. Czeka tam na ciebie. Nie wierzę. Szwedki umawiają się w jacuzzi, Chińczyk w Tatami. Co to za ludzie? Przepraszam. Szukam pana Changa. Pan Kesada. Czy ja wyglądam jak Chopsway? Mówcie po ludzku. Mam oddać tę kopertę panu Kesadzie. Puśćcie mnie, głupie żółtki. Zabawnie pan wyglądał w garniturze. Ale okazał się pan mistrzem. Byłem w Korei. Tam się uczyłem taekwondo. Mam tu przyjaciela, który zdobył piąty dan. Ale niestety zabrakło mi czasu na treningi z nim. Lubi pan jaśminową herbatę? Uwielbiam. Świetnie. Ile lat pan trenował? Byłem tylko na trzech zajęciach, ale dość intensywnych. Musiały być naprawdę dobre. Tak, jestem mistrzem Formuły 1. Pij herbatę. Oni nie uznają kawy. Dlaczego wciąż się przebierasz? Nie chcieli mnie to wpuścić. Spójrz na siebie. To przypomina piżamę. To Dobok. Co? Dobok. Przypomina judoki Takie jak u misiów Co? Misiogi. Masz kontrakt? Jasne. Proszę. Wracaj do biura. Nie będę czekała na autobus, złap taksówkę. Poczekam aż skończysz i wrócimy razem. Jeśli Chang Cię rozpozna, będzie afera. Nie bój się. Wyglądam jak prawdziwy stary Chińczyk. Jesteś piękna, ale dla mnie to wielka szansa. Nie zniszcz jej. Nie zauważy mnie, obiecuję. Pan wybaczy, dzwonili z Pekinu. Oto kontrakt. Świetnie. Porozmawiamy o klauzuli, która mnie interesuje. Jasne. W umowie jest pewna klauzula, która brzmi. Monita. Interesująca. Perfekto. Proszę przysłać kopię do mojego biura Oczywiście, nasze narody na pewno się dogadają Miło robi się z panem interesy Wzajemnie Zanim wyjdę, pokażę panu nową technikę walki Powinienem już iść, mam umówione spotkanie Proszę pamiętać Pośpiech jest wskazany przy łapaniu pchełu nie, nie spieszę się. To potrwa chwilkę. To nie ja. Podejdź tu. Nie, chodź. Już. To uderzenie jest tak szybkie, że nazywa się je ukąszeniem skorpiona. Ofiara nie zdąży go zauważyć. Ja bym tego nie robił. Proszę, nie. To uderzenie powinno się nazywać ukąszeniem komara. Nie musiałaś go bić. To był odruch i jestem bokserką. Nie możesz rozwiązywać wszystkich problemów siłą. Nie wolno ci używać rąk. Miałam pozwolić, żeby on mnie uderzył? Zrozum, nie możesz być ludzi i nie przebieraj się za Chińczyków. Przecież ten facet podpisał kontrakt, zanim go uderzyłaś. Ale nie o to chodzi. Przynajmniej zapamiętaj, że dziewczyny z Argentyny nie są głupie i nie pozwolą się wykorzystywać. Zawsze chcesz mieć ostatnie słowo. Taka już jestem. Jeśli ci się nie podoba, poszukaj sobie lepszej. Ale takiego tyłeczka nie znajdziesz. Poczekaj, stój. Nie zamykaj drzwi. Zawsze robi co chce. Alfredo? Znalazłeś ją? Dobrze. Dlaczego nie? Witaj. Tu Rosa. A to niespodzianka. Stało się coś? Martin poprosił, żebym Cię zaprosiła na kolację. Dlaczego sam nie zadzwonił? Bierze prysznic. Zapraszam Cię serdecznie. Przyjdziesz? I...

Dziewczynki? Rosa. Dziwne. Nikogo nie ma. Chcecie się bawić w chowanego? Dobrze. Martin? Będzie wesoło.

Pokłosiłaś się z Martinem? Nie płacz, proszę. Powiedz, co jest grane. Zdradził mnie z mumią. Co tu robisz? Mama i papa... Mamusia i tatuś pogodzili się. Zamknij drzwi, bo koki nas zobaczy. Niczego nie pamiętam. Nie? Oboje jesteśmy zaskoczeni tą sytuacją. Mieliśmy się rozwieść. A kochaliśmy się jak nastolatki Pójdę już. Nie wierzę. No. Nie chcę już cierpieć Zadzwonię Nie,. Kocham cię. Chcę zostać sama Czekamy z kolacją Mama przyrządziła coś pysznego Nie jestem głodna Przyniosłem kanapki Ugryzłeś jedno Nie mogłem się oprzeć Czym się smucisz? Przeze mnie? Nie chcę o tym mówić. Dość już przeze mnie wycierpiałeś. To znowu szef. Co ci zrobił? Zdradził mnie z mumią. Z Konstansą? Zabiję go. Nie musisz, to nie fair. Nie powinni nam tego robić. Przecież ciebie to nie dotyczy. Wszystko, co dotyka ciebie, dotyka też mnie. Wiem, że mnie kochasz, ale wiesz co? Co? To mój problem i sama go rozwiąże. Zabiję oboje. Nic z tego. Idź już, chcę się wypłakać.

Dzieją się tu dziwne rzeczy. Nieważne. Czekaj. Wszystko gra. Czegoś nie rozumiem. Czego? Nie potrafię pojąć. Jak jej się udaje tak ciebie osaczyć? Robisz co tylko Konstansa zechce. O czym mówisz? Nie udaj, nie jestem głupi. Nie rozumiem. Widziałem cię z nią w łóżku. A więc to nie był sen? Raczej nie. Niemożliwe. Najgorsze jest to, że Monita cię z nią widziała. Nie wierzę. Spotkałem ją. Była załamana. Co jakiś koszmar. Nie mam pojęcia, co tu się stało. Uwierz mi. Przysięgam. Rosa, podaj karę i garnitur. Monita, odbierz, proszę Monita zniknęła Wyłączyła komórkę Byłeś w czynszówce? Tak, powiedzieli mi, że wyszła z samego rana To zrozumiałe, jeśli cię widziała Zaraz oszaleję, słowo daję Co się tu dzieje? Pamiętaj, że jedziemy dzisiaj do Santa Fe Najpierw muszę znaleźć Monitę Wysłać kogoś, żeby jej poszukał? Mógłbyś? Dzień dobry. Dla kogo dobry? Co mi zrobiłaś w nocy? Jak zacznę opowiadać, zarumienia się. Co mi wczoraj podałaś? Nic. Przestań fantazjować. Mów, co zrobiłaś. Przyznaj się, co do mnie czujesz? Ja? Tak, do mnie. Nienawidzę cię. Od nienawiści do miłości. Krótka droga. Super. Zostaw mnie. Łapy przy sobie. Taki jesteś napalony? Raczej namiętny. Zamknij się. Wcześniej nie byłeś agresywny. Nie jest tak, jak myślisz. Oddaję. Potrafisz przegrywać Monita Przymknij się, nie wróciłbym do ciebie nawet za milion lat Mylisz się Ty to zacząłeś i ty skończyłeś Może nie kochasz Monity tak jak ci się wydawało Natychmiast wejdź Dobrze Zadzwoń kiedy się uspokoisz To nie dzieje się naprawdę Pojedziemy moim wozem, czy zadzwonić po kierowcę? Ja poprowadzę. Alfredo, widziałeś Mercedes? Nie. Czekam na dole. Nie zbliżaj się do mnie. Powiem tylko jedno. Twoim zachowaniem pomagasz Konstansy nas rozdzielić. A to jedyne na czym jej zależy. Zrobiła to z Twoją pomocą. Oszukała mnie. Okłamała. Zresztą nie pierwszy raz. Wiem, co widziałam. Kiedyś powiedziałaś, że czujesz, jak bardzo cię kocham. A teraz? Czuję obrzydzenie. Dość. Teraz nagle wszyscy faceci stwierdzili, że jestem najpiękniejsza na świecie. Co? Falucho i Miguel nagabują mnie, bo wiedzą o spadku. Dam ci radę. Wyjdź za mąż. Najpierw chciałabym się zakochać, tak jak ty. Miłość jest do niczego, tylko później cierpisz. Co z Tobą? Kiedy się zakokujesz, widzisz wszystko w różowych barwach. A potem nagle odkrywasz, że wybranek zdradza cię z Twoją rywalką. Przyłapałaś Martina z mumią? Nie wiedziałam. Tak wygląda miłość. Lepiej wyjdź za pierwszego idiotę z brzegu, odbierz pieniądze i baw się dobrze. Myślisz, że będę szczęśliwa? Jasne. Później dasz kolesiowi odprawę na odchodne i po sprawie. Zapomnij o miłości. Czego chcesz? Nie odzywaj się tak do mnie i zanieś te koperty do domu Martina. Moja noga tam nie postanie. Musisz. Martin wyjechał. Nie chcę. Nie widzisz, jak się czuję? Zapomnij o nieznaskach i załatw to. Nikt nie może cię zastąpić. Nie wrócę tutaj. Nie musiałaś dzwonić do drzwi. Napijesz się czegoś? Nie, to dla tak. Co z tobą? Co ze mną? Czemu jesteś taka oschła? Co ci zrobiłam? Nie wiem. Zmusiłaś mnie, żebym zobaczyła, jak Mumia baraszkuje z Martinem Ja? Teraz jesteś po jej stronie? Myślałam, że łączy nas przyjaźń Skąd miałam wiedzieć, że oni będą... Nie kłam Zadzwoniłaś do mnie Kiedy? Wczoraj wieczorem Byłam w kinie z dziewczynkami Konstansa mnie o to poprosiła. Twierdziła, że ma dokumenty rozwodowe dla Martina. Mieli je podpisać. Chciała uniknąć zamieszania w domu. Więc to mumia zastawiła na nas pułapkę? Podszyła się pode mnie. Nie ona, falucho. Martin mówił prawdę, a ja nie chciałam mu wierzyć. Gdzie on teraz jest? Nie wiem. Próbuję się z nim skontaktować. Dokąd idziesz? O czym mówicie? Co znowu knujesz? Nie o nie przyznasz się? Ty mi powiedz Wyczuwam napięcie Mów albo oberwiesz Nie strasz mnie Znokautuję Zostaw go Mów Niestety plan nie wypalił Podałam Martinowi prochy Dzięki czemu zaciągnęłam go do łóżka Inaczej nie miałabyś szans ale wiele się wydarzyło. Kłamiesz. Wiem, że chcesz mnie oszukać. Daję ci słowo. Chcesz, żebym zerwała z Martinem, ale nic z tego. Skończyłeś? Mówię to po raz ostatni. Kochamy się z Martinem. Wynoś się z mojego życia. Trochę cię poniosło. Zabiję cię. Cześć. Co słychać? kolację. Nie chciałam przeszkadzać. Dołączysz do nas? Nie, wpadłam do Martina. Nie ma go. Jeszcze nie wrócił? Nie. Więc zostanę. Nałóż mi coś dobrego. Skoczę po talerz. Jak w szkole? Na szczęście zdałem egzamin z fizyki. Więc co to za mina?